Cześć, dzień dobry. Witam Was w podcaście IT i Biznes. Nazywam się Grzegorz Tabor i na co dzień prowadzę trzy firmy, w tym firmę programistyczną, agencję doradczo-rekrutacyjną i SaaS do monitoringu cen konkurencji dla e-commerce. Podcast IT i Biznes kieruję do właścicieli firm oraz menadżerów, którzy na co dzień współpracują w swoich firmach często i dużo z szeroko pojętym IT i chcieliby realizować owe projekty IT bardziej świadomie i skuteczniej. Odcinek 16. YAGNI. Co zasada programistyczna może wnieść do Twojego biznesu? Łącząc IT i biznes, zauważam pewne aspekty, które są bardzo podobne zarówno w programowaniu czy wdrażaniu oprogramowania, jak i budowaniu i wdrażaniu różnych innych elementów w trakcie prowadzenia biznesu. Z jednej strony pewnym truizmem jest, że trzeba wdrażać wszystkie rozwiązania jak najprostsze, jak najłatwiejsze, ale z drugiej strony jako ludzie mamy tendencję do obmyślania rozwiązań zdecydowanie trudniejszych i niekoniecznie potrzebnych nam na teraz. Jak może pomóc nam tutaj stosowanie zasady YAGNI? Tego dowiesz się z dzisiejszego odcinka. Serdecznie zapraszam. Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie w odcinku poświęconym zasadzie YAGNI, czyli zasadzie, która jest taką zasadą dotyczącą bardziej programistów, dotyczącą bardziej wytwarzania oprogramowania, ale która, jak się okazuje, może też wnieść coś do Twojego biznesu nie tylko od strony technicznej. I teraz właśnie, czym jest zasada YAGNI? YAGNI tłumaczy się jako you aren't gonna need it, czyli nie będziesz tego potrzebował, potrzebowała. No i teraz o co chodzi w tym braku potrzeby? Dlaczego ktoś mówi, że ja czegoś nie będę potrzebował? Ano chodzi tutaj o to, że od strony programistycznej stosuje się tę zasadę od strony technicznej i od strony funkcjonalnej. Czy powinno się stosować, bo to też jest bardzo ważne. I teraz jak ją się stosuje od strony technicznej? Zdarza się, że programiści, pisząc swój kod, czasem piszą jakąś część tego kodu dodatkowo, czyli taką część, która nie zostanie wykorzystana tu i teraz, ale warto to zrobić, bo pewnie kiedyś będziemy chcieli do tego miejsca wrócić i wtedy już będziemy mieli gotowe rozwiązanie, które coś nam pomoże ułatwić zrobić później. I to jest rzecz, w którą bardzo łatwo tutaj wpaść w taką pułapkę, która powoduje, że zaczynamy pisać rzeczy, które zaczynamy pisać my jako programiści, rzeczy, które są niekoniecznie potrzebne tu i teraz, poświęcamy na nie czas, poświęcamy na nie energię, no i okazuje się, że finalnie rzecz biorąc często jest tak, że po prostu nie wracamy finalnie do tych rzeczy. Stąd stosowanie zasady YAGNI w tym aspekcie takim technicznym powoduje, że patrząc z perspektywy tu i teraz, jeżeli teraz nie potrzebuję jakiegoś konkretnego kawałka kodu do wykorzystania w jakimś celu, no to go po prostu nie piszę, a jeżeli będę potrzebował wrócić do tego miejsca i to dopisać, no to to po prostu wtedy zrobię. Okej, to będzie się wiązało jeszcze z dodatkowym nakładem pracy, z tym, że będę musiał zapoznać się jeszcze raz z tym kodem, który napisałem, przypomnieć go sobie, ale mimo wszystko jest bardzo duże ryzyko, że ja nigdy w to miejsce nie wrócę. No i wtedy warto zastosować zasadę YAGNI, czyli właśnie nie budować czegoś, czego finalnie potrzebował nie będę. Jak to się ma od strony funkcjonalnej? Ano od strony funkcjonalnej ma się to bardzo podobnie, czyli budując jakąś funkcjonalność, czy w ogóle planując nawet już jakąś funkcjonalność, bardzo łatwo popaść w taki moment, kiedy zaczynamy sobie wymyślać różne dodatkowe rzeczy, czyli mamy tabelkę, fajnie, żeby ona lepiej wyglądała. Jak już lepiej wygląda, fajnie, żeby dało się tam filtrować jakieś rzeczy. Jak już da się filtrować, to fajnie, żeby dało się też sortować. Jak da się sortować, fajnie, żeby łatwo, łatwo można było tam coś wyszukać. Jak już można wyszukiwać, fajnie, żeby dało się obsługiwać literówki. No i teraz na koniec okazuje się, że idąc takim właśnie ciągiem zdarzeń, w którym ciągle coś sobie dokładamy, bo fajnie by było coś jeszcze mieć, nie zadając sobie pytania, po co to robimy, tylko patrząc z perspektywy tej konkretnej podstrony, no to to właśnie powoduje, że na koniec dnia może się okazać, że my tak naprawdę potrzebowaliśmy do czegoś prostej tabelki, która pokaże w jakiś prosty sposób dane i zbudowaliśmy mnóstwo fajnych ekstra funkcjonalności, których na koniec dnia zwyczajnie nie wykorzystamy. I znowu będzie na to poświęcony jakiś wysiłek, jakiś czas, jakaś energia, którą można było spożytkować w zupełnie innym miejscu. I teraz pozostaje pytanie, w jaki sposób tą zasadę YAGNI można zastosować w biznesie. Myślę, że tutaj kluczowe będą dwa ważne pytania, które należy sobie zadać. To znaczy po pierwsze dość uniwersalne biznesowe pytanie dlaczego? Dlaczego tego potrzebuję? Czyli jeżeli w ogóle zakwestionowanie w pewien sposób tego, czy daną rzecz w biznesie potrzebuję, a po drugie, czy da się tę rzecz zrobić prościej. Czyli patrząc na jakiekolwiek wyzwanie biznesowe, warto zastanowić się nad tym, czy ten jakby efekt, który chcemy osiągnąć, to po pierwsze, dlaczego chcemy ten efekt osiągnąć i czy to jest faktycznie ten efekt, który powinniśmy chcieć osiągnąć na danym etapie, a po drugie, czy da się go osiągnąć jakoś prościej.
I tutaj, jeżeli chodzi o to, dlaczego tak na to naciskam, dlaczego tak o tym mówię, że warto w biznesie różne rzeczy gdzieś tam sobie weryfikować i nie budować ich na zapas, czyli chcąc zbudować jakąś wielką sprzedaż, być może wcale nie trzeba zaczynać od nie wiadomo jak wielkich działań, tylko może warto zadbać o działania podstawowe. Podobnie z marketingiem. Być może w rekrutacji wystarczy zadbać o to, żeby ogłoszenie było lepiej opisane, tak aby otrzymywać CV od lepszych kandydatów, przykładowo. Lepszych to znaczy bardziej pasujących do danego stanowiska. Więc tutaj warto się zastanowić, czy jakieś wielkie działania faktycznie są potrzebne, czy można zacząć jednak od mniejszych kroków i od takiego prostszego podejścia, które być może będzie mniej sexy, natomiast być może da też po prostu lepszy rezultat. I tutaj, jeżeli chodzi o YAGNI, mam taki przykład, który mnie trochę zainspirował właśnie do nagrania dla Was dzisiaj tego odcinka. Mianowicie przyszła do nas klientka, która miała taką wizję napisania aplikacji mobilnej. No i teraz wiedziała już mniej więcej, jak ta aplikacja miałaby wyglądać, co miałaby zawierać, kto miałby z niej korzystać. Czyli jednym słowem taki już fajny, zorganizowany klient, który dość dobrze wie, czego chce z naszej perspektywy. I teraz zadajemy temu klientowi pytanie, dlaczego? Dlaczego chcesz akurat aplikację mobilną? No i ten klient nam odpowiada, no bo ludzie będą zamawiać naszą usługę właśnie poprzez tę aplikację mobilną, czyli super, bo to będzie takie nowoczesne, przyjemne, fajne, w porządku. No ale zaczęliśmy wchodzić w to troszeczkę głębiej, czyli na jakim etapie jest ten klient ze swoim biznesem, czy już w jakiś sposób ludzie zamawiają online tę konkretną usługę, czy w ogóle w jaki sposób klient zarządza też dostępnością specjalistów, którzy tę usługę będą realizować. No to jakby na potrzeby tej historii nie do końca jest nawet konieczne, żeby wiedzieć, jaka to jest konkretnie usługa, tylko po prostu samo to, w jaki sposób jest zarządzana realizacja tej usługi. No i tak po nitce do kłębka okazało się, że klient jest na początku swojej drogi biznesowej, że ten pomysł, ta usługa dopiero jakby gdzieś tam zaczyna startować, że mamy tutaj już pierwsze jakieś zrealizowane te usługi, mamy już informację z rynku, że jest potencjał na tę usługę, natomiast okazało się, że nie są zadbane takie jeszcze podstawowe rzeczy marketingowe, brakuje jakiejś strategii marketingowej, brakuje zastanowienia, w jaki sposób ludzie się dowiedzą o tej aplikacji. Po zastanowieniu okazało się, że jakby też środki potrzebne na to, żeby taką aplikację rozreklamować, w ogóle zainteresować tego użytkownika, żeby on tu i teraz miał ten moment, że tą aplikację faktycznie pobierze, to po takich głębszych zastanowieniach okazało się, że da się to zrobić prościej. I teraz, że da się tutaj jako tak zwane MVP, czyli taką minimalną wersję produktu, zrobić nie aplikację mobilną, a taki bardzo interaktywny formularz kontaktowy, wprowadzić przebudowę na stronie, zadbać bardziej o kwestię samej budowy zaufania klientów do tego naszego klienta. No i teraz widzisz, jeżeli byśmy od razu zaproponowali aplikację mobilną, no bo tutaj pojawił się fajny klient z fajnym pomysłem, no to spełnilibyśmy oczekiwania klienta, który pojawił się u nas właśnie dlatego, że chciał zlecić aplikację mobilną. Natomiast finalnie z tego spotkania, które było dość długie i które było owocne, co bardzo się ceni, klient wyszedł z wizją, że da się zrobić to inaczej, czyli ten cel biznesowy, jakim jest zdobywanie nowych klientów na tę usługę, żeby generować cashflow, żeby dalej weryfikować, czy ta usługa jest potrzebna, w jaki sposób tę usługę sprzedawać, w jaki sposób ktoś powinien ją kupować, czyli w ogóle, żeby zdobyć dane do tego, żeby potem to fajnie odwzorować w tej aplikacji mobilnej, to to jest coś, od czego powinniśmy zacząć. I teraz nie wiedzielibyśmy tego wszystkiego, gdybyśmy w tym wypadku nie zastanowili się, że kliencie, być może ty nie potrzebujesz dzisiaj aplikacji mobilnej, być może potrzebujesz czegoś innego, dlaczego chcesz akurat aplikację mobilną? No i oczywiście pogłębiając te pytania dalej. No i myślę, że ten przykład pokazuje mocno, jak zasada YAGNI, czyli patrzenia na to, żeby budować takie rzeczy, które są potrzebne tu i teraz, które tu i teraz mogą zaspokoić takie najważniejsze potrzeby biznesowe, jest szalenie istotne. I tak naprawdę na tym moglibyśmy zakończyć ten odcinek i tak naprawdę na tym go zakończymy za chwilkę podsumowaniem. Natomiast raz jeszcze podkreślam, zadawajmy sobie pytania, jak coś zrobić prościej, bo jest to, wydaje się, faktycznie takim truizmem, taką oczywistą rzeczą. Natomiast tyle razy, ile już się spotkaliśmy z różnymi mega fajnymi pomysłami, ale nie na tym etapie biznesu, tego już niestety nie zliczę, a warto o tym po prostu pomyśleć, bo w ten sposób jednym spotkaniem zaoszczędziliśmy pewnie co najmniej kilkadziesiąt tysięcy złotych na start, podczas gdy zawsze jest opcja, że taką aplikację mobilną można zbudować, zawsze można jeszcze ją zrobić lepiej, dzięki temu, że będziemy mieli więcej danych. I tak bym do tego tutaj podszedł. Podsumowując dzisiejszy odcinek, zasada YAGNI, nie będziesz tego potrzebował, potrzebowała, mówi o tym, aby nie tworzyć funkcjonalności, czy nawet projektów, czy jakichkolwiek innych rzeczy biznesowych na zapas, jeżeli nie ma wyraźnego punktu odniesienia, że z tego faktycznie skorzystamy. Warto zadać sobie dwa ważne pytania.
Po pierwsze, dlaczego tego potrzebuję, a po drugie, czy da się to zrobić prościej. Pamiętajmy, aby wychodzić od celu biznesowego i dopiero pod to dopasowywać rozwiązania, niezależnie czy to będą tematy IT, marketingu, sprzedaży, rekrutacji czy jakiekolwiek inne. Warto pamiętać o tym, żeby wychodzić od celu biznesowego. Trochę mówię to też sam do siebie już w ramach tego podsumowania, bo łatwo w perspektywie gonienia za wszelkiego rodzaju oczekiwaniami zapomnieć czasami o tym swoim dlaczego coś robimy i jaki jest dokładnie oczekiwany rezultat. I czasem, jeżeli o tym zapomnimy, warto się na chwilkę zatrzymać i zastanowić, dlaczego coś robimy. Przechodząc do zapowiedzi kolejnego odcinka, numer 17, opowiem o tym, która metodyka prowadzenia projektów najbardziej opłaca się biznesowo. Czyli opowiem o metodyce Scrum, Kanban, Waterfall. Myślę, że to są takie trzy najbardziej popularne i też, żebyśmy nie poruszyli ich zbyt dużo naraz, a żebyśmy na tych najbardziej popularnych się skupili, przedstawię Wam wady i zalety każdej z tych metodyk i przede wszystkim, która z nich najbardziej będzie się opłacała biznesowo i co ważne, kiedy. Tymczasem dzięki bardzo za odsłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli zainspirował Cię on chociaż minimalnie do uproszczenia Twoich różnych oczekiwań, projektów czy zadań, dzięki czemu dany projekt będzie można wystartować szybciej, czy szybciej też go sprawdzić na rynku, jak on działa, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji w miejscu, gdzie aktualnie słuchasz mojego podcastu. Raz jeszcze dziękuję za to, że zostałeś, zostałaś aż do samego końca. Tymczasem do usłyszenia w przyszły wtorek. Cześć!